Jak pewnie widzicie, jestem na totalnie świeżym koncie, na grze Jumping Pet Simulator, czyli oczywiście na grze Yoshiego, do której was bardzo serdecznie zapraszam, a dzisiaj będziemy robili speedrun. Oczywiście musimy sobie przejść samouczek, ale petów nie będę miał znikąd, ponieważ pety da mi sam właściciel gry Yoshi. Jak widzicie, tutaj siedzi ze mną oczywiście Yoshi, no i on mi zaraz pokaże peciki, które dostanę na speedrun. Przy okazji zobaczymy też, ile czasu zajmie mi po prostu przejście całej tej gry i już do mnie biegnie. Zaraz zobaczymy trade'a, a przy okazji przetestujemy sobie różnego rodzaju wszystkie trade'y, ponieważ ostatnio one na update'cie i na aktualizacji się pojawiły. Tak jest, kupujemy sobie tutaj jakieś podstawowe upgrade'y, które możemy, no i jesteśmy tutaj, no i już chyba możemy zaczynać gierkę, ale z takimi petami to chyba nie jest to aż tak bardzo opłacalne, no nie? Musimy też sobie kupić miejsce na peta, ze względu na to, żebyśmy mogli sobie 3 aż peciki założyć, bo to nam naprawdę mega, ale to mega ułatwi rozgrywkę. Oczywiście w prawym górnym rogu będziecie też mieli timer, ile czasu mi to oczywiście zajmie przejście całej tej gry. Jak widzicie, jest ona naprawdę mega, ale to mega ogromna, a pety mi oczywiście się przydadzą do tego, żeby sobie wbijać szybko upgrade'y. No i przyszedł sobie z chmurek, zobaczmy w upgrade'ach, no nie, zobaczmy w upgrade'ach, ale oczywiście upgrade'y możemy robić tylko i wyłącznie z petami. Jest i tutaj Yoshi i wysyła mi trade'a, co my tutaj dostaniemy? Zobaczcie, jakie mega silne zwierzaki, co jest tutaj w ogóle grane, one mają po 400 milionów prawie siły, 230 M, wow. No i pewnie na jakiegoś pecika zrobię wam konkurs w tym odcinku, dlatego nie martwcie się, bo któryś z tych petów po prostu poleci do was. Jednak dogadałem się z Yoshim, że wszystkie te cztery zwierzaki polecą do was, dzięki czemu wy będziecie mieli dużo przyjemniejszą i dużo fajniejszą rozgrywkę na samym starcie, ale musicie oglądać ten odcinek do samego końca i będziecie wiedzieli, jak je wygrać. Jednak jeszcze coś dostaniecie od Yoshiego, widzowie, ja to jestem jednak dobry, no nie, ja to jestem dobry i co teraz w trade'ach? Czy muszę tutaj kliknąć ready drugi raz? Ej, nie wiem w sumie. No dobra, to kliknijmy sobie ready. Jeszcze raz ready. No i jeszcze za darmo dostaniecie takiego peta Blobfisha, czyli pecika, którego dostać można tylko i wyłącznie za robuxy, dlatego naprawdę mega, ale to mega kozacko. No i tak się prezentuje finalnie ten trade'ik, no i zaraz zaczynamy ten speedrun, zaraz zobaczymy, w ile czasu można oczywiście tą grę przejść. Ja już mam te najlepsze pety, zakładam je sobie, nie ma najmniejszego problemu i ile ja pieniędzy dostanę za jeden skok, tego jestem ciekawy. Oczywiście tutaj wielkie dzięki dla Yoshiego, twórcy tej gry, za to, że po prostu mi takie peciki udostępnił. Tutaj kosztuje miejsce na peta 50 milionów, okej, to trzeba pamiętać. No i dobra widzowie, no to zaczynamy. W prawym górnym rogu oczywiście pojawił się timer. No i lecimy, zobaczcie, gemów może nie dostajemy jakoś mega dużo, ale pieniędzy to za jeden skok, zobaczcie, ile dostałem. Od razu wracam tak naprawdę po upgrade na peta. No i kupujemy sobie oczywiście ten upgrade'ik, no i lecimy dalej, lecimy, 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 lecimy. Okej, teraz się zakupił, więc naprawdę mega, ale to mega przyjemnie. No i oczywiście dajemy, lecimy, te pety są naprawdę mega, ale to mega silne i Yoshi w ogóle za mną biegnie, co jest? No i dobra widzowie, biegniemy, tutaj nie będzie najmniejszego problemu. Ej, mogłem sobie jumpa kupić, nie pomyślałem. Ej, nie, jumpa nie kupiłem.
No nie, i będę musiał zebrać 500 gemów. No dobra, teraz spadłem i zobaczymy oczywiście, dobra, tutaj mnie zrespiło, czy ja tam w ogóle dolecę? Dobra, doleciałem, 500 gemów. W jakim tempie uda mi się wbić 500 gemów? Powinno się to udać dosyć szybko, patrząc na to, że te gemy się naprawdę szybko wbija. Ale zobaczcie, w jakim tempie się to wszystko tak naprawdę farmi. Tutaj mamy oczywiście potki, nasz sklepik cały. No i kupujemy sobie bezproblemowo naszą pustynię, proszę bardzo, jest ona odblokowana. No i biegniemy sobie oczywiście dalej, odbieramy sobie wszystkiego rodzaju gifty. Z giftów też dostajemy gemy, co też jest naprawdę mega, mega pomocne w tej sytuacji. Tutaj w sumie za level upy moglibyśmy też dostawać gemy, to by też było bardzo fajną mechaniką. Na razie nie jest mi oczywiście ten dodatkowy skok potrzebny, ale dobra, tutaj już jest chyba potrzebny. Ale mamy upgrade, naprawdę mega, ale to mega super, mega fajnie. Kupujemy sobie wszystko, sobie kupmy od razu, bo możemy, bo w sumie czemu by nie, bardzo fajnie, że zrobili te upgrade'y, dzięki temu nie muszę kupować teleportu. No i mogę sobie biegać oczywiście dalej. Dalej coiny mi już nie są totalnie potrzebne, no patrząc na to, ile ja mam tych zwierzaków, no to po prostu nie jest to potrzebne, no i można sobie skakać bezproblemowo dalej. Pyk, pyk, zobaczcie w ogóle, jak ta mapa jest mega, ale to mega świetnie i ładnie zrobiona. Wykorzystuję też te boostery, ze względu na to, że te boostery też nas troszeczkę przyspieszają. No i sama gierka jest naprawdę bardzo przyjemna i bardzo fajnie, że ją update'ują mega często, więc tutaj naprawdę mega duży plusik dla tej giereczki trzeba zostawić. No i tak sobie oczywiście skaczemy, no i lecimy jak kangury. Kolejna już trzecia mapa oczywiście odblokowana, ja się tutaj nie martwię o coiny, ze względu na to, że te pety robią naprawdę mega, ale to ogromne, dużą różnicę. Dodatkowo ja sobie jeszcze na sam koniec mogę jakiś opening zrobić. Zrobię opening najlepszych jajek, to by było coś, nie? Na tym koncie, tylko czy ja mam jakąś potkę na laka? Tak szczerze jestem ciekawy, czy tą grę w tym momencie da się przejść szybciej niż Pet Simulator Xa, ze względu na to, że Pet Simulator X ma już prawie 2 lata, jak pewnie bardzo dobrze możecie zaobserwować, a ta gra no nie jest aż tak stara. A już jest naprawdę mega długo i mega dużo rzeczy można sobie oczywiście porobić, to nie tutaj, więc naprawdę mega, ale to mega tutaj plusik też za ilość kontentu. Ale zobaczcie, jaki fame, normalnie z Yoshi jestem na jednym serwerze, to też jest naprawdę mega fajne. Czy ja mam jakąś potkę? Okej, mamy potkę, więc mogę ją sobie użyć. Potka na double coiny równa się jeszcze większy opening na samym końcu. Zobaczcie, w jakim tempie można tutaj kaskę zarabiać. Naprawdę mega super, tylko że pamiętajcie, że ja mam oczywiście pety endgame'owe, które i wy będziecie mogli sobie wygrać. No i odblokowujemy kolejną kłódkę, kolejną krainę, no i możemy sobie oczywiście skakać dalej. Nasza potka jest na 20 minut, więc na spokojnie czasu nam starczy oczywiście z tą potką. 341 miliardów coinów, tyle ile aktualnie po prostu mamy, tyle ile aktualnie jest tutaj po prawej stronie na ekranie. Wow, naprawdę mega dużo, jesteśmy na bagnie. Jesteśmy na bagnie, czyli oczywiście na swampie, no i możemy sobie lecieć dalej oczywiście, tak, teraz spadamy w dół. Cały czas biegliśmy w górę, to teraz będziemy oczywiście spadali w dół, bo w sumie czemu by nie, zobaczcie, jak już jesteśmy wysoko, no nie? Ja cały czas się nie zatrzymuję, cały czas oczywiście skaczę po tych chmurach, cały czas oczywiście nie zważam jakiejś mega dużej uwagi na te coiny pod względem zarabiania ich, tylko po prostu jak najszybciej chcę przejść na górę.
No i znowu lecimy do góry, oczywiście na kolejną jakąś krainę. Jestem już naprawdę mega, ale to mega wysoko. Mam nadzieję, że nie macie lęku wysokości, ponieważ tutaj naprawdę są już ogromne metry. Tam będzie kolejna kłódka i kolejna kraina. Następna jest chyba Sakura. Tak jest, następna jest Sakura. Zobaczcie, ile tych map. Tak naprawdę całą mapę wam tutaj pokazuję, no nie? No i odblokowujemy sobie ta sama animacja rozwalenia kłódki. Zobaczcie, jak ona fajnie wygląda. No nie, normalnie się otwiera jak taka zwykła kłódka w normalnym świecie. Wow! Cały czas staram się oczywiście wykorzystywać tego potrójnego skoka, tak żeby po prostu jak najdalej, jak najszybciej przeskakiwać. No i zobaczcie, już jesteśmy na Sakurce, nie? W upgrade'ach czy coś się pojawiło? Nie, oczywiście wszystko mamy wymaksowane, dlatego możemy lecieć dalej. Na te jajka nawet nie zwracam uwagi. Serio, te jajka totalnie są niepotrzebne, totalnie są zbędne. No i przeskakujemy tutaj i lecimy cały czas wyżej. Czy wy go oczywiście poznajecie? Czy wy wiecie, kto to jest? To jest oczywiście jedyny w swoim rodzaju Prostone, czyli oczywiście tutaj Preston, tylko że w wersji skalnej. Musiałem sobie 5 sekund poświęcić na to, żeby się zatrzymać na tym speedrunie. No po prostu co jak co, ale no musiałem, no te 5 sekund było tego warte. Prostone, normalnie <laughs> fajny, fajny easter egg. Ogólnie ta gierka jest pełna easter eggów, sami mogliście zaobserwować na przykład po mapach, co się tutaj pozmieniało, ale Prostone to powiem wam to wszystko wytłumaczy. Oj, tutaj są już takie dłuższe skoki, no ale dobra, dajemy sobie oczywiście radę, nie ma z tym najmniejszego problemiksonu, lecimy sobie raz, dwa, trzy i mamy jeszcze jeden skok zapasu, jak widzicie, ale na spokojnie byśmy doskoczyli sobie tutaj, no i lecimy sobie tak i teraz na skróty lekko. Tylko co jakiś czas trzeba oczywiście oszczędzać te skoki, żeby wam się nie użyły dwa za jednym zamachem, bo wtedy naprawdę możecie gdzieś nie dolecieć i po prostu będzie słabo, no nie? No i jesteśmy, proszę bardzo, kolejna kłódka została odblokowana za 500 milionów, dla nas to nie stanowi żadnego problemu i wchodzimy do nowej podwodnej krainy. W ogóle nie wiem, już pewnie około 15 minut tutaj skaczę, naprawdę długo. Tej gry wcale nie da się przejść szybciej, dlatego jeżeli definitely not dungeon, co jest? Mamy tutaj dungeona, możemy sobie tutaj wejść 15 poziom, minimalny 15 poziom. Okej, no to jeszcze troszeczkę będziemy musieli pofarmić, oczywiście nasze zwierzaki tutaj dużego poziomu nam nie dadzą, bo nasze pety są bardziej na coiny niż po prostu na naszego różnego rodzaju expy, bo pamiętajcie, że tutaj zwierzaki nam dają laka, dają nam expa i jeszcze mogą nam dawać coina w zależności od tego, jaki enchant mają, naprawdę super. Dajmy na to, te zwierzaki, jak widzicie, mają plus 5 i plus 10% na coiny, naprawdę mega super dla osób, które oczywiście grindują, a tutaj prawie bym spadł i no było naprawdę mega smutno. W sumie, jeżeli stąd bym spadł, to naprawdę byłoby mega, ale to mega nieciekawie, dlatego mam nadzieję, że żadnych niespodzianek tam oczywiście nie będzie. I zobaczcie na tą podwodny świat, no przecież to jest wszystko tak mega super zrobione. Względem modeli jest to jedna z ładniejszych po prostu gier na Robloxie i to jeszcze polskich to już w ogóle. No i jest! Mamy to oczywiście, widzę, przeszliśmy dalej, tam mamy kolejną kłódkę i to będzie farma, widzowie, farma, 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 czyli w sumie chyba ostatnia mapa przed najnowszą aktualizacją, która była, więc naprawdę mega super i przy okazji też zobaczycie, ile tutaj rzeczy na update'ach jest dodawane. No i dobra, Mamy to właśnie, problem jest to, że mam tylko i wyłącznie 4000 diamentów, bo gdybym miał więcej diamentów, to bym spadł, kupiłbym sobie teleport i było naprawdę wszystko picobello. 2 miliardy coinów, to dla nas to jest oczywiście nic, my zaraz będziemy mieli oczywiście naprawdę mega, ale to mega dużo. No już mamy mega dużo ze względu na to, że mamy 840 ponad miliardów, więc to jest po prostu mega, ale to mega dużo. No i jesteśmy na farmie. Z ciekawości, ile kosztuje teleport na farmę? Teleport na farmę kosztuje 125 tysięcy, to już jest naprawdę dużo. Więc jakby to powiedzieć, lepiej stąd po prostu nie spaść, dobra, jejku, ale się wystraszyłem, ja bym właśnie w tym momencie spadł. I znowu bym to zrobił, bo mi chmurka zniknęła, jejku, ja się boję w tym momencie, co jest? Dobra, dobra, mamy tą chmurkę, dobra, na spokojnie, Pedro, na spokojnie, skok po skoku i na pewno doskoczysz, na pewno to chłopaki fajnie zrobili. Ale ten teleport jest naprawdę mega drogi, albo ja po prostu, widzowie, nie umiem zbierać diamentów. No dobra, ile się za taką chmurkę jedną diaksów dostaje? No nie, oj, dobra, dużo się dostaje, dobra. Dobra, to jednak taki drogi nie jest, to lepiej też skakać w tym momencie po kubkach oczywiście z diamentami, ze względu na to, że jakby się jakiś wypadek przy pracy zdarzył, to żebyśmy nie zostali oczywiście z niczym, dlatego po tych kubkach z diamentami to ja po prostu będę skakał, dobra? No chociaż teraz to troszeczkę za późno, mogłem to robić dużo wcześniej, wtedy bym może miał na ten teleport na farmę. No ale tak to gierka bardzo przyjemna, jeżeli chodzi o wychillowanie, można sobie poskakać, wiadomo, o, dobra, jejku, tutaj już jest stresik, jak nie macie teleportu. Bo wiecie, z teleportem nie ma najmniejszego oczywiście problemu, bo wy sobie tepniecie i tak dalej, ale tak, to jest naprawdę mega duży stresik. No i dobra, jesteśmy sobie tutaj oczywiście, no i my skaczemy oczywiście dalej, widzowie, dalej skaczemy i gdzie tutaj trzeba pójść, gdzie trzeba pójść? Okej, tam? Aha, tam do góry trzeba, okej, dobra, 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 miałem nie ogar, sorry, już mam ogar, dobra, trzeba lecieć za strzałkami, po prostu za strzałkami, jedno proste zadanie, Pedro, idź za strzałką ogromną. No i dobra, jesteśmy już na górze, dlatego teraz sobie skaczemy i przekroczyliśmy barierę oczywiście jednego te kaski, naprawdę mega dużo. Więc chyba pieniędzy to już mamy do końca gry tak naprawdę, no nie wiem, może za 3 update'y by nam zabrakło tych pieniędzy, szkoda, że one się tak troszeczkę zmarnują, ale oczywiście tutaj zrobimy opening. No i dobra, lecimy sobie, lecimy, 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 dawaj, dawaj, do góry, do góry, do góry, szybciej, wow, jaki boost w ogóle, ty widzieliście tego boosta? Jaki on był ogromny, ej! To był naprawdę ogromny boost, nie? Co by o nim nie mówić, on był naprawdę ogromny. No i mamy oczywiście mapkę tutaj, proszę bardzo, yo, jaka piękna mapa, dobra, a odblokowujemy klify za 15 miliardów, z klifami nie ma najmniejszego problemu, po prostu je odblokowujemy. No i zobaczcie, jakie te mapy są świetnie i pięknie zrobione, no po prostu coś cudownego, coś wspaniałego, no ale my oczywiście nie możemy się zatrzymywać, tak wyglądała ta mapa, lecimy dalej, bo to speedrun. Dobra, kolejny można powiedzieć taki lekki checkpoint za nami, no ale my nie możemy, tak jak mówiłem, się zatrzymywać, tylko musimy lecieć dalej, skaczemy dalej, maszujemy spację, no i zobaczymy, gdzie doskoczymy. Koło 20 minut już mamy oczywiście w skakaniu, a ja nadal nie przeszedłem tej gry, czyli to jest content, tyle Kontentu tu macie. No i zobaczcie, że tam będzie już chyba ostatnia mapa. To już chyba będzie to, tylko tam trzeba będzie oczywiście doskoczyć, nie? I teraz trzeba będzie zrobić takiego dużego ślimaka. No to oczywiście lecimy sobie z tym ślimakiem, nie ma najmniejszego problemu. Cykamy, proszę bardzo. Zobaczcie, jak już jesteśmy wysoko. Czy wy widzicie, co się tam dzieje na dole? Naprawdę, to zobaczcie to. 20 minut skakania praktycznie do góry. Yo, naprawdę mega, ale to mega kozacko to wygląda z góry. Na sam koniec sobie możemy spaść sobie tak po prostu i zobaczymy, ile sekund będziemy spadali. Bo to mnie naprawdę mega, ale to mega interesuje, ale na początku pozwólcie, widzowie, oczywiście, że przejdę to do końca, a potem dopiero będziemy spadali, okej? Jaka ładna mapa, nie no naprawdę, te mapy wyglądają tak fenomenalnie, tak wspaniale i tak cudownie. Ja cię kręcę, no gratulacje po prostu. No i cyk! Cyk, oczywiście z momentem, kiedy ta kłódka spadnie, możemy sobie oczywiście, widzowie, zakończyć nasz speedrun i jest oczywiście zakończony. Udało nam się przejść do ostatniej krainy. Tutaj sobie oczywiście przejdźmy, czy ten most w ogóle działa? A, to był most, okej, dobra, ja już chciałem skakać, naprawdę. Mamy tutaj oczywiście Yoshiego, czyli tutaj już nie speedrunujemy. Ile kosztują te jajka? Ej, dużo. No ale sobie oczywiście możemy takie otworzyć, tak jest. Zobaczymy, ile w ogóle takie pety mają statystyk, bo to mnie ciekawi. 30 milionów, nie? 30 milionów, więc naprawdę mega, ale to mega dużo. W sumie tutaj mam pety w ogóle te na epiki na 2%, więc naprawdę mega dobre i to jeszcze goldeny. A jeżeli wy chcecie wygrać te wszystkie peciki totalnie za darmo, to zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem w tym kanale, łapkę w górę pod tym odcinkiem, w komentarzu napiszcie słowo skok oraz wasz nickname z Robloxa. Za jakieś 2-3 dni będę losował i komuś z was rzucę tego pecika przez trade'a. Pamiętajcie, że w opisie macie link do giereczki, oczywiście już jego możecie tutaj sobie wbić. Ej, czy tutaj da się wejść, czy nie? Nie, tutaj się nie da wejść, szkoda, ale prawdopodobnie kiedyś na następnym update'cie się będzie dało, dlatego teraz ile sekund będziemy spadali? Raz, dwa, albo macie co, wiecie co, macie licznik oczywiście na ekranie. I jesteśmy na samym dole. Ile to czasu zajęło? No pewnie około 7-8 sekund. Udało nam się to oczywiście zespeedrunować wszystko. Mamy to, zobaczcie, byliśmy tam na samej górze. No teraz już niestety tam nie wejdziemy, bo potrzebujemy 300 tysięcy gemów. Mamy tylko 18 tysięcy. Mam nadzieję, że speedrun się podobał. Trzymajcie się, siemano, yo, pa pa.